Byliśmy dzisiaj dobrze nastawieni do tego meczu. Myślę, że pierwsza połowa pokazała, że było nas stać na dobre granie. I tak ta liga pokazuje, bramki determinują następne sytuacje na boisku, bo przypominam sobie, że mieliśmy chyba pierwsi sytuację, gdzie bramkarz Rakowa wybił piłkę i mój zawodnik nie trafił głową do pustej bramki, można powiedzieć. No i to są takie kluczowe momenty w wielu meczach. Nie dasz bramki, to dostaniesz, a jak dostaniesz, to zaczyna się inne granie. Przeciwnik inaczej się ustawia, zaczyna bardziej zdyscyplinowanie grać, czekając na swoją szansę, na swoją kontrę. I taka sytuacja była w tym meczu przy drugiej bramce. Oczywiście, że bramki padają po błędach i na pewno bez asekuracji zawodnik, który prowadzi piłkę przez 30-40 metrów, no nie może tak się zdarzyć. Ale taka to jest liga, takie to są umiejętności wielu chłopaków i trudno wymagać czegoś więcej. Oczywiście mogliśmy się jak to się mówi, załapać jeszcze na grę w momencie, kiedy Jankowski miał sytuację i gdyby padła na 2-1, kto wie, jeszcze byśmy powalczyli, ale tak to jest, że później motywacja spada. Mało tego, myślę, że pod względem fizycznym nie jesteśmy dzisiaj w stanie przez 90 minut grać. Pozytywem na pewno jest to, że w końcowej fazie meczu na boisku było 6 młodzieżowców i to dla nich jest na pewno duży kapitał, jeśli chodzi o ogrywanie się, o potencjał na przyszłość w tym klubie. Takie to są możliwości dużo młodzieży i musimy z nich korzystać. Dzisiaj widzimy, że na tle dobrze zorganizowanego zespołu, jakim jest Raków, było trochę za mało, ale szczególnie za pierwszą połowę jestem bardzo zadowolony z pomysłu, z gry. Widać, że od momentu jak przyszedłem, jest progres w organizacji gry. Wyniki są różne, bo taka jest piłka, tak to jest często, tak to wynika z tego naszego grania. Ja mogę pogratulować tu mojemu koledze Krzysztofowi i oby tak wygrywał aż do pierwszej ligi. Gratuluję.
Dziękuję bardzo, Rysiu. No dziękuję, Rysiu. A takie gratulacje od, przepraszam, że powiem, starszego kolegi, który kiedyś mnie uczył grać w piłkę w Górniku.
Ale nie takiego starego.
To są duże słowa także, ale dlatego... <laughs> Znaczy ja tylko mogę potwierdzić to, że w pierwszej połowie Legionovia pokazała, że potrafi grać w piłkę. Wiedzieliśmy o tym, analizowaliśmy grę Legionovii i wiedzieliśmy, że jak im pozwolimy, to pograją. No i w pierwszej połowie Niekoniecznie dobrze weszliśmy w mecz. Legionovia jakby momentami przeważała i tą organizację gry miała lepszą. Natomiast u nas było widać jednak potencjał gry w przodzie, potencjał naszej siły, bo mimo wszystko mieliśmy chyba jeszcze prócz bramki, mieliśmy chyba trzy sytuacje, z których mogliśmy strzelić bramkę, ale de facto musimy najpierw patrzeć na to, jak grać w piłkę, bo musimy patrzeć do przodu, co będzie za pół roku, rok, dwa. My musimy oczywiście grać w piłkę, także z tej organizacji gry do przerwy, no niekoniecznie może byłem zadowolony, ale co bardzo pozytywnego jest znowuż, gdzie poznaję tą drużynę, gdzie myślę, że już jest jakaś chemia, jakiś klimat, ale co? To, co się do nich mówi, bo pewne korekty zrobiliśmy w przerwie i oni słuchają, robią. I to jest dla mnie dzisiaj chyba największym sukcesem, że po prostu drużyna słucha, a to nie jest proste, bo sam z doświadczenia wiem i myślę, że tutaj Rysiu mi potwierdzi, że jak się źle wejdzie w mecz, ta gra się nie układa i później odmienić i zacząć grać w piłkę. I za to wielki szacunek dla mojej drużyny. I co jeszcze jest potencjałem tej naszej drużyny? Ja powinienem 18 wystawić do pierwszego składu. A niestety muszę 11. Po prostu tu kto wchodzi, to daje jakość. I to jest jakby potencjałem i siłą naszej drużyny, że nie boję się, że ktoś wypadnie coś, bo tu jest 18 fajnie zorganizowanych, 18 mamy 26, 7, bo 18 na mecz mogę wziąć, ale siłą naszą jest właśnie potencjał, ilość zawodników, którzy wiedzą, po co tu są w tym klubie. Przynajmniej tak dogadaliśmy się i to wszystko jakby sprzedajemy teraz na meczach. I myślę, że jeśli dalej będą tak chłopaki podchodzić, no to ta fajna chwila, którą mamy tutaj, co się uśmiechamy, myślę, może trwać jeszcze trochę, ale tak jak mówię, dzisiaj był mecz, zamykamy, jutro mamy odpocząć i od poniedziałku znowuż pełna koncentracja do tego, co będzie na dalekim wyjeździe w Kotwicy. Dziękuję.